Wiecie? Let's go. Na medach będziemy próbować Q jeden, które są pół sekundy wolniejsze od softów. Po co na medy, żeby mieć e, trzy komplety softów na resztę? trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści
Less than a lap of fuel now.
pięć osiemset.
The tank is empty.
No, zobaczymy. Ja bym w sumie na tych medach mógł jeszcze raz wyjechać w końcówce. Ajajaj. Za dużo kontr. Uszkodzone skrzydło. Ty, no kurwa, pozycję poprawiłem. To ja nie wiem. Co ja mam robić teraz tak naprawdę? Spoko, już na użytych medach. To nie jest wstyd. My się dostaliśmy na piętnastym na medach. No i lecimy z Q dwa. Myślę, że jeszcze można w zamkowej zyskać sporo. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, siedemset pięćdziesiąt dziewięć.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
O, no. Jeszcze pół sekundy do najlepszego czasu.
P dziesięć. No nie! Poważnie? Bottas na medach? trzydzieści cztery dwieście zrobił? What? Kurde, trzydzieści cztery osiemset? Wolniej niż Q dwa, cholera. Myślałem, że to będzie trzydzieści cztery pięć.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
Ajajajajajaj. Jakim cudem strata?
Aksa, O C R Aksa, O C R Aksa, pan też ćwiczy. O C R Aksa, O C R Aksa, O C R Aksa, pan też ćwiczy. O C R Aksa, O C R Aksa, O C R Aksa, pan też ćwiczy. O C R Aksa, O C R Aksa, O C R Aksa, pan też ćwiczy.
Pterodaktyl dla widza.
Nie wiem, czy to tak miało być? P pięć! Kurde no! Ach, dobrze jest! To jeszcze raz? Dobrze zrobiłem!
With qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Bottas, Hamilton and Max Verstappen.
Oj, oj, ale różnica. Myślę, że Hamilton był nawet do zrobienia.
Goodbye for now then, but we're really just getting started. Make
Ma jedna pozycja. Szeroko, Maxa. Teraz trzy Mercedesy prowadzą. Zobaczymy, czy Bottas będzie odjeżdżał na tych medach.
Tyre condition is still looking good.
Uff. Już myślałem.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Come on, Hamilton. Daj D R S-a. Dobra, będę miał. Super.
Fuck. Już myślałem, że koniec, będzie kara. Yeah, my team now is way better than Williams. Hamilton już zjeżdża? Piąte okrążenie? No, kuźwa, pięć pitów jedzie? Uff. Come on. Szybki pit. Przed Hamiltonem, żeby wyjechać. Jakimś cudem. Oj, będzie ciężko. No jeny, jak stodoła wolno.
Release, release.
Hamilton drugi raz zjechał?
Okay, you only have to stop once now. One stop left.
Może będzie. Ale to uszkodzenia jakieś. Dobra, robimy ich dwóch na prostej. Nico, slipstream! Nico! Slipstream!
Good, good job. Nice overtake.
Co ty robisz, Nico? Skręcił, jakby mnie tam nie było.
Tyre condition is still looking good.
Uff, nie mam uszkodzenia. Przydałoby się ich łyknąć dwóch. Ło, dyszka kolejna, dzięki!
Też ćwiczy.
You have a damage box box. Już na pięciu miejscu jestem w tym miesiącu, a pierwszy w tym tygodniu K
No.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
E K W.
No box. Mam ten. Wszystko okej. Dzięki, byku. Bottas na medach wyjechał.
O, to se cały czas tam zwalniają. To chyba już teraz zjadą Ocon z Tsunodą. Tsunoda! Leci Bottas. No, zjechali. Można, Juras.
Got some information on Ricciardo.
Pozdrawiam ciebie.
They're retiring from the race. Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
Uuu. Ciekawie. I se taki Ocon wyjechał na czwartym. O, ale mnie zrobił.
Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed. We're approaching the pit window.
Dobrze go tam.
You'll be on the hards.
Brać go. Teraz odjeżdżamy.
O C W A X A, O C W A X A, O C W A X A, pan też ćwiczy.
Power się nie poddaje.
O C W A X A, O C W A X A, pan też ćwiczy. O C W A X A, O C W A X A, O C W A X A, pan też ćwiczy. O C W A X A, O C W A X A, O C W A X A, pan też ćwiczy.
Żartowałem, że to koniec.
Oho. Czy jeszcze nie skończy? O kurwica. Dzięki. Ile dyszek dzisiaj wpadło? Cholera. A, trzeba uciec Verstappenowi na sekundę. Dzięki, Power. Dzięki za pięćdziesiąt bitsów, Kenji, kur...
Grazie ragazzi, grazie.
Grazie. Na roz... <laughs> Mentalny. O.
Pit window open. Let's box this lap.
O cholera, ale pędzi.
Okay, focus. We need to stay on form.
Pola. Miau, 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 miau.
Grazie ragazzi, grazie.
The virtual safety car has been deployed.
Uff, wirtualny.
Slow down and maintain a positive delta. There's been an incident resulting in a high level of debris on the track.
Nie wiem, jak mi tak ty uciekł, kuźwa. Tego już nie cofnę. Nie, no ja potem ja z tego filmik robię na YouTubie. Teraz muszę jakimś cudem wygrać ten wyścig. Znaczy wyprzedzić Tsunodę i Strolla. Na użytych medach. Bottas musi zjechać. Good morning, madre. Stroll jest na medach. A to pewnie nówki są.
Be careful.
I uważać w tych zakrętach, bo to ciężko na overtake'u się jedzie.
You're increasing the gap on the car behind by five tenths per lap.
Też ćwiczy, O C A O C A O C A, też ćwiczy, O C A O C A O C A, też ćwiczy, O C A O C A O C A, też ćwiczy.
Dzięki, Power.
Widzowie, jak myślicie, lecieć do stowy?
Oj, przypieprzył w bandę Stroll.
Dzięki za piątkę, Power. Jeszcze raz mega dzięki. Jak to uciec teraz? Power! Dziękuję za piętnastaka.
This is your final lap, final lap of the race.
Jutro sobie zdam sprawę, że przepierdoliłem sto K E K W, trzymaj na rozwój, Patryk.
Dzięki. O matko, ile kasy weszło. Cholera.
We have two laps of fuel remaining.
No prze, prze, przewaliłeś na kasę, no co ci powiem. Tommy! dwadzieścia pięć zloty. O ja. How much is it in your uh, currency?
I told you you can do it with that set, lol.
I know I can. Exactly, Tommy. Easy. Easy strat. two thousand Hungarian. What? two thousand! Ty, Tsunoda to wygra. Fuck. Nie, nie wygra tego. Uff. Uff. <laughs> No ale widzowie, no powtórka była to.
That's a race win.
Ale jest.
You're looking great today.
And a well-deserved victory. Anthony Davidson, a resounding victory today.
Ja.
What set them apart from the rest?
Stroll mi nawet gratuluje. Ja pierdyka.
I'd say it was down once again to good, consistent driving, nailing the corners, working to the track conditions and perfecting the team's strategies.
Ty pierwszy raz widzę tą cieszynkę.
They got all of these things right today and the results speak for themselves.
Stroll drugie miejsce. No on to lubi Baku.
Well, I'm thoroughly exhausted after the excitement of that race, but I'm sure it's nothing compared to our drivers here.
Wiem, wiem, Wojtek. Spokojnie, zaraz zobaczymy replaya.
They've worked hard to make it up there, and it's great to see them make their way out onto the podium.
O, matko, ile dzisiaj.
No widzisz, Power? Warto. W rankingu jesteś. Where is Yuki? Co jest?
And now let's take a look at the driver's standings. The Duke increases their championship lead. Some amazing talent out on the track today. But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
What?
Lance Stroll certainly put in an impressive performance today.
Czemu D N F?
No doubt his team and fans are extremely proud.
What?
Let's move on to the constructors. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack.
Jak to się stało? Przecież on przekroczył linię mety na naszych oczach, nie?
Meanwhile, Ferrari have improved their position. A strong weekend from them as they fight their way towards the top.
<laughs>
Well, and an end to another fantastic weekend of racing.
Powtórkę, wiem, no właśnie jestem ciekaw, bo to może Norris dostał piątkę.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
<laughs> A czekaj, dyrektor wyścigu, no. Zobaczmy. No nic, no skończył, jeden czterdzieści zrobił. Nico P dziesięć, ty, no. A jak tam ranking? Uuu, Verstappen bez punktów, Perez, no, Hamilton słabo, Bottas słabo i się oddaliliśmy. Czarna flaga.